Oglądacie z telewizją na kanale GraSi.
Przy niektórych czuwa mama. W hospicjach dziecięcych też będą święta. Wejdź na gajusz.org.pl i rozświetl ten ulotny czas.
Co roku to samo.
Tego też nie wpisałaś na listę.
Ten sam pośpiech, ta sama presja.
Nie interesuje mnie to.
Mamo!
Nie teraz!
Ale mamo, śnieg! Widzisz, jest!
Może właśnie wtedy zaczynają się święta. Kiedy przestajemy się śpieszyć, kiedy zauważamy innych, porzucamy spory.
Proszę bardzo, mam więcej.
No już zaraz będę w domu. Kocham cię.
Bo święta nie muszą być idealne. Wystarczy, że są prawdziwe.
Razem 27 grudnia w Narodowy Dzień Zwycięskiego Powstania Wielkopolskiego.
Super, super, super weekend w Kauflandzie. W tę sobotę i niedzielę łosoś atlantycki XXL Koneser filet ze skórą tylko 4,79 za 100 gramów, a kalafior jedynie 4,99 za sztukę. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Masz tyle planów, ale po jedzeniu dopada cię spadek energii i senność. Kolejna kawa nie pomaga. I jeszcze ten apetyt na słodkie. To nie brak silnej woli. To mogą być wahania glukozy we krwi. Kiedy cukier się waha, ty się nie wahaj. Sięgnij po Glukelo. Glukelo przywraca glukozową równowagę. Tylko jedna kapsułka dziennie, a ty masz energię. I to bez podjadania. Glukelo. Odzyskaj glukozową równowagę.
Wróciłam do pracy po urodzeniu Zosi i dostałam podwyżkę. O, a to moja siostra Edyta z malutką Olą, która urodziła się dzięki rządowemu programowi in vitro. Mąż wraca nie tylko na święta, ale już na stałe. Zaczyna pracę przy budowie szybkiej kolei. U dziadków w końcu jest spokojnie, korzystają z życia jak za dawnych lat, także dzięki babciowemu. W Polsce żyje się lepiej, kiedy jesteśmy razem. Bo to od rodziny zaczyna się rozwój i przyszłość Polski.
Dlaczego ona nie siada? No tak, w ciąży to częste. Może to księgowy cały dzień w pracy siedzi. Ale dlaczego ja?
Hemoroidy nie wybierają. Przytrafiają się milionom Polaków, którym ból nie pozwala usiąść. Wybierz Proctoglyvenol. Leczy hemoroidy i przywraca komfort. Lek Proctoglyvenol. Odzyskaj komfort siedzenia. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Energa. Razem włączamy emocje.
To twój nowy dzienny flow, Devitum żelki robią show. Twoje mięśnie są zbyt wiotkie, dalej nakłoń się na słodkie. Cieknie ślinka, taka smaczna witaminka. Zęby skaczą już z radości, bo Devitum wzmacnia kości. Jak duma słońca suma 2000 to nie mało. Każdy skusiłby się śmiało w pysznym smaku pomarańczy. Żuj, niech ciało tańczy, tańczy. Witaminą D wzmocni dzień. Weź odporność, pokaż mądrość. Tak niewielka kusicielka, w żelku Devitum bohaterka.
A co ty tak siedzisz tutaj? W Żabce byłeś?
No byłem, Wandzia. I skarpetki Andrzejkowi kupiłem.
A napoje kupiłeś?
Świętuj z nami jak teściowie. Świąteczne skarpety za 12,99 z Żabką.
Mirelka, ale o napojach to ty miałaś pamiętać.
Żabka, uwolnij swój czas.
Cicha noc, spokojnie śpisz. Nie ma takich miejsc, gdzie chciałabym Bez ciebie.
Uciekamy?
Chodź, weź moją dłoń, opowiem ci to, co czuję, bądź tu
Omoda 9 Super Hybrid. Podążaj własną drogą.
Telekurier, magazyn reporterów Telewizji Polskiej, Ewa Siwicka. Zapraszam. Miała wrócić do domu z synkiem. Chłopczyk jest zdrowy.